Pip. Kurde. Dobra. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem bardzo ciekaw, czy czat, czy czat w ogóle działa. Może działa, może nie. Transmisja na żywo dzisiaj do godziny osiemnastej, czyli dosyć naprawdę krótko. No cóż, no nic nie poradzę. Jestem dzisiaj zmęczony bardzo, spać mi się chce. Ale ja liczyłem na to, że do siedemnastej zero osiem będzie zero głosów i ja tak bardzo nie chciałem tego robić live, ale patrzę, kurde, dwa głosy przegłosowane na sto procent. Ja mówię, dobra, no to, no to robimy. No cóż, trudno się mówi. Czy ktoś jest, nikt nie jest aktywny. Olek to Sigma, nie ma go, nie jest aktywny ani Rogatek na sportowo. Solaris Urbino. On jest? Czy go nie ma? Jak to? Nie, ja go mam chyba. Dobra, nieważne. Jeszcze jeśli live nie będzie jakiś strasznie długi czy coś, nie? Bo on będzie krótki, nie? No on będzie krótki, no niestety, no nic nie poradzimy. Ale no. O Matko Święta. Jestem na pewno śpiący. E, dzisiaj miałem ciężki dzień w szkole. Ale dobra. No to lecimy z koksem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mi chyba niestety czat nie działa, ale spróbujcie coś napisać. W tym momencie jak coś może teraz i piszecie, to mi nic nie przychodzi i nic nie widzę. Ale mam tutaj coś jak moderowanie czatu czy coś. Czat na żywo. Aha, teraz wyłączyłem. Włącz. Filtrowanie czatu. Dobra. Wszystkie wiadomości. E, moderowanie społeczności. Wszyscy. Dobra, nie wiem. Jak coś, to będziecie e, pisać w komentarzach, bo live później, po live będzie film do tego live'a dostępny, e, ponieważ z prywatnego będzie ustawiany na publiczny, więc no. Powiem wam, że długo nie grałem w tą grę, bo jakby zbytnio czasu nie miałem, bo wczoraj, jak na przykład wczoraj, no miałem spotkanie z maszynistą, nie no kurde. Bo kawałeczek sobie odjedziemy. Mimo tego, że semafor mam na S jeden, ale tak i tak nie gra roli, tak naprawdę.
No, bo to ja i tak, i tak drugi skład muszę jakiś przepuścić. Długi ten pociąg, nie? Błąd w grafiku chyba tutaj jest w tej grze, bo semafor S, S jeden na S dwa powinien się zmienić e, dopiero po tym, jak pociąg całkowicie zjedzie z toru, nie? On jeszcze prze-, on jeszcze zjeżdżał z tego toru, jeszcze wagony były na e, rozjeździe, na tych torach, na tych torach, które, które kurwa blokowałem mi przejazd. I dlatego to jest jakiś jeden wielki zjebany błąd, nie? Czeskie drachy. No, musimy aż gdzieś trzydzieści osiem. Coś tam tego jest, bo... Dobra, przyspieszamy do stówki. Nie no, do osiemdziesięciu, nie? Bo kurde, bo my tak mamy w tej grze, że ten... Kurwa mać, ja już sam nie wiem co mówić. Dobra, później wytłumaczę. W ogóle myślę, że już zbierzemy do jakiegoś przejazdu kolejowego, nie? Więc no. Po prostu ta gra jest nie do końca działa i tyle, nie? Nie to co wczoraj, nie? Że miałem spotkanie z maszynistą.
Właśnie o tym mówiłem, nie? Ja wiedziałem, że zaraz będę miał stację. dwadzieścia sześć, no to live i tak i tak jakoś długo nie będzie trwał, nie? No nie, gdyby to jakbym był e, wyspany czy coś, nie widzicie, ja sam taki niewyraźny, no sam praktycznie nic nie mówię, nie? Nie chodzi o to, że się bardziej skupiam na tej grze, ja po prostu dzisiaj jestem strasznie niewyraźny, e, nie mogę się obudzić, nie? Więc no. No, przepraszam, że dzisiaj taki jestem, ale no naprawdę, nie, ale... Już mówię, dobra, zrobię taką live'a dla nich, nie, bo kurde. Powiedziałem, że jak zrobię, to zrobię i tyle. Jeszcze ta muzyczka w tle, nie? Ja nie wierzę.
Jezus Maria. Ja nie wiem, co się na świecie dzieje. Mi na czacie nic, nic, nic mi, kurwa mać, jak ja się jąkam, nic mi na czacie nie przychodzi, bo, bo nic nie przychodzi. A więc jak tu jest, nie wiem, na sportowo, albo Rogatek, albo Adix, nie dołączajcie, bo jak live trwa mm, do osiemnastej zero zero, to nie, nawet nie ma sensu, nie? A poza tym e, możecie cokolwiek pisać na czacie, możecie spamić, nie wiem, cokolwiek pisać, bo i tak, i tak e, ja nic nie widzę, mam coś z czatem, nie? A bo ja teraz będę wjeżdżać na końcowiczce, to sobie jadę na tor czwarty. Zależy mi na tym, bo ja zbieram na skład N pięćdziesiąt siedem. Ale ostatnio... Ale ostatnio w ogóle nie miałem czasu na granie w ogóle, nie? Dzisiaj to taki wyjątek. W ogóle jest film, filmik z Edgara, który dał niesamowite R P jeden.
Ja jadę gdzieś. O, zaraz będę już zwalniam do trzydziestu tak naprawdę. Kurczę, ja mam światło kurde wyłączone. A, przyspieszę troszkę. Jakiś Ksawery, Bekon dołączył do mnie, ja pierdzielę. Ci w dupę. Ja pierdolę i pana to jest po prostu i chuj. Końcowice, dobra. Sośnicowice, a później chyba Krzanowice. Jak będziemy w Krzanowicach, to skończymy live'a, ok? Co z tego, że on trwa osiemnaście minut, za w sumie dziewiętnaście. Ja po prostu dzisiaj nie jestem gotów na live'a, bo ja ledwo żyję dzisiaj, nie? I no.
A to najwyżej będziecie mogli skomentować film, bo później on będzie dostępny, będzie na publiczny ustawiona, więc no. No tak naprawdę to do stacji Sośnicowice to jakby nie mamy jakoś strasznie daleko, nie? Bo już z dwieście ileś metrów mamy, nie? No to no. Aha, bo my już wjeżdżamy na nią, okej. O, batony lecą. To co, zmijankę będę z kimś miał, czy co? siedemdziesiąt, dobra. Się zbliżamy do tej stacji.
Dobra, no to odjazd. Następna stacja Krzanowice, stacja końcowa i koniec live'a. O Boże. O, chyba już ma dosyć R P jeden, on taką minę zrobił. Czekajcie, o, on ma już dosyć tych R P jeden. Jak ja mu zaraz uszy pękną, on taką minę zrobił, że masakra. Spokojnie, proszę pana, my już dojeżdżamy na stację Krzanowice i będzie koniec, koniec live'a już, praktycznie mówiąc. I wjeżdżamy na tor pierwszy.
Uwaga, uwaga, kochani, zbliżamy się do stacji końcowej i wtedy będziemy kończyć live'a. W takim razie dziękuję wam bardzo, że byliście ze mną na live'ie. E, uwielbiam was za to. E, sorry, że dzisiaj tak krótko, ale ja dzisiaj naprawdę jestem bardzo zmęczony. Uszanujcie to, a ja was, a ja doceniam to z całego serca, że byliście u mnie na live'ie. Piszcie wszystko w komentarzach, jak wam się podobało, jaka ocena, a ja już kończę, kochani moi, i daję live'a na publicznego. Do zobaczenia, pa pa.